Cześć, ja jestem Sarge, witam Was w pojedynczym gameplayu z gry F1 2016, która miała swoją premierę w sierpniu bieżącego roku na PC-tach PlayStation 4 oraz Xbox One. Ja pokażę Wam dzisiaj wersję na PlayStation 4, no i oczywiście mamy tu do czynienia z najnowszą odsłoną serii gier od Codemasters, w których startujemy w wyścigach Formuły 1. Po raz kolejny oczywiście otrzymaliśmy pełną licencję FIA, dzięki czemu mamy tutaj do czynienia nie tylko z pełnym składem kierowców, ale też i zespołów, no i oczywiście torów z tego bieżącego sezonu. W tym odcinku chciałbym Wam pokazać taki przykładowy, skrócony wyścig w ramach Formuły 1, a oprócz tego też chcę omówić tryby, jakie ta produkcja ma tutaj do zaoferowania, więc zaczynając właśnie od tego, jest przede wszystkim kariera, która jest, myślę, takim głównym trybem i której brakowało, z tego co pamiętam, w poprzedniej odsłonie. To znaczy tutaj z powrotem mamy taką pełnoprawną karierę, kiedy sobie tworzymy własnego kierowcę i startujemy, podpisujemy kontrakt z zespołem, jaki tylko sobie wybierzemy. Możemy wystartować w jakimś słabszym zespole, ale możemy też w jakimś mocniejszym. To tylko zależy od nas, a później możemy właśnie brać udział w 10 kolejnych sezonach tak naprawdę i od nas też zależy, a także naszych wyników, czy będziemy przechodzić z czasem do innych zespołów, czy też może będziemy starali się trzymać jednej ekipy i jednocześnie brać udział w rozwoju naszego bolidu, aby sprawiać, żeby nasz zespół był coraz lepszy z sezonu na sezon. Więc myślę, że bardzo fajnie zostało to tutaj zrealizowane i z pewnością w tym trybie można sporo czasu spędzić, zwłaszcza właśnie mówię tutaj o fanach Formuły 1, którzy po prostu rozumieją taką otoczkę wokół tych wyścigów i po prostu im się to podoba. Ja do takich osób też szczególnie należę, dlatego że śledzę na bieżąco, co dzieje się w Formule 1, więc cieszę się bardzo, że ta najnowsza odsłona od studia Codemasters naprawdę bardzo dobre wrażenie na mnie wywarła, bo muszę wam powiedzieć, że zanim nagrałem ten odcinek, zanim zabrałem się za nagrywanie tego materiału, to pograłem sobie troszkę w F1 2016, żeby po prostu móc więcej wam o grze powiedzieć. No i właśnie takie moje pierwsze wrażenia są jak najbardziej pozytywne. To tyle, jeśli chodzi o karierę. Oprócz tego mamy tryb Mistrzostwa Świata, gdzie już po prostu wybieramy sobie jednego z prawdziwych kierowców, wcielamy się w jednego z takich kierowców i możemy sobie rozegrać jeden pełny sezon właśnie w dowolnym zespole, jako dowolny kierowca. Tutaj już właśnie bez tej całej otoczki, kiedy to wcielamy się w nowego jakiegoś kierowcę i kiedy rozwijamy się i tak dalej, i tak dalej. Tutaj po prostu możemy sobie właśnie pełen sezon rozegrać bez jakichś szczególnych usprawnień, bez jakichś szczególnych urozmaiceń. Jest oczywiście szybki wyścig, gdzie możemy sobie przejechać pojedynczy wyścig albo ewentualnie wybrać serię kilku wyścigów, jeśli chcemy sobie wybrać jakieś bardziej rozbudowane zawody składające się z kilku Grand Prix. No i tutaj oczywiście możemy sobie dostosować wszelkie opcje, ale to Wam jeszcze później zaprezentuję. Jest też gra wieloosobowa, tutaj chyba nie muszę zbyt wiele wyjaśniać, po prostu tryb multiplayer, w którym możemy rywalizować z innymi graczami z całego świata. No i wreszcie próba czasowa. Tutaj z kolei możemy po prostu poćwiczyć jazdę na wszystkich dostępnych torach. Możemy pobijać czasy, rywalizować też z graczami z całego świata, no bo są tutaj listy, wyniki wszystkich właśnie graczy i możemy się na takich listach rankingowych też piąć w górę. Ja Wam dzisiaj pokażę, tak jak już mówiłem wcześniej, szybki wyścig, jakiś krótszy. Oczywiście dla fanów serii F1 najciekawsze z pewnością są wyścigi w pełnym wymiarze czasowym, przynajmniej ja tak mam, że kiedy gram sobie właśnie w tę produkcję, to lubię sobie rozgrywać wyścigi z pełną liczbą okrążeń, ale wiadomo, takie wyścigi trwają co najmniej półtorej godziny, nawet do 2 godzin, więc oczywiście na pojedynczy materiał wideo to się nie do końca nadaje, dlatego po prostu taki skrócony wyścig na 5 okrążeń Wam pokażę, żebyście sobie na szybko zobaczyli, jak tutaj się to prezentuje. Tu widzę, że jest ostatni mój wyścig, ale rozpoczniemy sobie nowy i pokażę Wam przede wszystkim wszystkie tory, jakie są tutaj dostępne. Oczywiście, jako że mamy do czynienia z pełną licencją, no to są wszystkie tory z tego sezonu dostępne, a więc zaczynamy sezon oczywiście w Australii, później jest Bahrajn, następnie Chiny, Rosja, Hiszpania, Monako, niezwykle trudny tor, taki typowo techniczny, ale bardzo mi się zawsze podoba. Kanada, czyli słynny tor, na którym zwycięstwo odniósł w 2008 roku Robert Kubica. Jedyne zwycięstwo niestety. Tutaj Azerbejdżan, Austria, Wielka Brytania, Węgry, Niemcy, Belgia, Włochy, Singapur, Malezja, Japonia, Stany Zjednoczone, Meksyk, Brazylia, no i sezon kończy się oczywiście w Abu Dhabi. Ja rozegram sobie dzisiaj taki przykładowy wyścig w Australii. No i tutaj oczywiście mamy również wszystkie zespoły, poczynając od Mercedesa, który znowu jest na czele stawki, także i w tym sezonie. Tutaj w składzie oczywiście Lewis Hamilton i Nico Rosberg. Mamy oczywiście Ferrari z Sebastianem Vettelem, raczej Vettelem i Kimim Raikkonenem. Jest też zespół Williamsa, Red Bull Racing, Sahara Force India, mamy Renault, Scuderia Toro Rosso, mamy Saubera, McLarena, Manor, zespół Haas i to tyle. Więc oczywiście w każdym zespole, jak zresztą widzicie, są prawdziwi kierowcy. Wszystko zgodnie z tym, co jest też w prawdziwych wyścigach w tym sezonie. Myślę, że zagram sobie tutaj jako Kimi Raikkonen w zespole Ferrari, żeby pokazać Wam już taki szybszy bolid w pełnej krasie, właśnie jak to wygląda tutaj w tej produkcji. No i mogę też Wam pokazać, jakie są opcje ustawień danego wyścigu, bo to też jest bardzo ważne. Oczywiście możemy sobie maksymalnie realistycznie wszystko ustawić, czyli włączyć pełny trening i ustawić sobie maksymalną długość sesji treningowych, czyli pierwszy i drugi trening po 90 minut i trzeci na 60 minut. W tym momencie oczywiście nie będę wybierał żadnego treningu. Kwalifikacje tak samo. Można zarówno sobie po prostu typowo arcade'owo odpalić jednookrążeniowe, czy też krótkie kwalifikacje, ale ja zawsze lubię właśnie takie najbardziej realistyczne, pełne kwalifikacje sobie odpalić. Teraz też na potrzeby tego gameplayu zagramy bez kwalifikacji, bo chcę Wam pokazać sam wyścig i tu też możemy sobie wybrać od 3 okrążeń do pełnej liczby oczywiście. I to jest to, co lubię też najbardziej, no bo w Formule 1 jest oczywiście ważna też strategia, jak dobierać opony, kiedy zjechać do boksu, więc dla mnie to jest główna radość też z tych wyścigów, że trzeba utrzymać koncentrację przez bardzo długi czas i jednocześnie odpowiednio zarządzać oponami. Tak jak już mówiłem wcześniej, zagramy sobie teraz na 5 okrążeń, żeby po prostu tak na szybko sobie pojechać. Dalej mamy ustawienia wyścigu. Są tutaj dostępne zarówno poziomy trudności kierowców sterowanych przez sztuczną inteligencję, jak i różne udogodnienia. Ogólnie ja gram w tym momencie przynajmniej, cały czas się jeszcze uczę i staram się poprawiać swoje umiejętności, ale w tym momencie gram albo na trudnym poziomie, albo na ekspercie. Na ekspercie jeszcze mam dość często problemy, to też zależy, na jakim torze gram. Na takim torze, który dobrze znam, staram się grać już na ekspercie.
A tam, gdzie trochę jeszcze mniej ten tor mam opanowany, to na trudnym poziomie. Oprócz tego jest jeszcze legenda i tryb ostateczny, to już w ogóle jest hardkorowo tutaj. No ale są oczywiście jeszcze poziomy średni, łatwy i bardzo łatwy. Jakby wiadomo, żeby każdy mógł sobie dostosować grę do swoich potrzeb. Zagramy teraz na trudnym, nie będę się bawił w eksperta, znaczy w tryb ekspert w tym momencie, bo będę jednocześnie nagrywał, więc to też jest trudniej wtedy jeździć. Przewinięcia, czyli możemy cofać czas. Oczywiście wyłączę to, aczkolwiek jest taka opcja, że możemy sobie cofać czas jak we współczesnych wyścigach. Ja to wyłączam. Reguła parku zamkniętego domyślnie według obowiązujących przepisów jest włączona, ale można ją też wyłączyć. I ogólnie ta reguła oznacza, tak w skrócie mówiąc, że pomiędzy kwalifikacjami a wyścigiem nie można jakichś znaczących zmian w bolidzie dokonywać. Uszkodzenia pojazdu możemy je wyłączyć albo po prostu ustalić sobie stopień tych uszkodzeń. I ja maksymalną symulację tutaj biorę. Samochód bezpieczeństwa i okrążenie formujące to oczywiście można włączyć tylko na dłuższych wyścigach. Na tym pięciookrążeniowym nie da się włączyć. Ograniczenie ścinania zakrętów, czyli czy mamy jakieś kary za to, że ścinamy zakręty. Ja tutaj jak najbardziej też rygorystyczne ograniczenia włączyłem, żeby było jak najtrudniej. I rozpoczęcie wyścigu, manualna albo z asystą. Manualna to oznacza, że trzeba po prostu w odpowiednim momencie puścić sprzęgło, kiedy startujemy, więc też utrudniam sobie zabawę i biorę właśnie coś takiego. Dalej są jeszcze asysty. Tutaj mam asysty niestandardowe, to znaczy tak, wyłączyłem wspomaganie hamulca, aczkolwiek można tutaj sobie to ustawić na różne stopnie. Dalej mamy ABS, też do wyłączenia albo włączenia. Na razie w tym momencie gram z włączonym ABS-em, zwłaszcza że gram na padzie, więc też strasznie się ciężko, przynajmniej na razie gra bez ABS-a, jeśli mamy grę właśnie na padzie. Kontrola trakcji ustawiam na pełną, zwłaszcza jeśli mam jednocześnie coś tam komentować. Dynamiczna linia wyścigowa, możemy sobie ustawić, żeby nam gra pokazywała, jak jeździć. Ja to absolutnie wyłączam. Skrzynia biegów automatyczna, są też inne ustawienia. No też będę grał teraz na automatycznej, bo nie wyobrażam sobie jednocześnie jeździć, komentować i jeszcze zmieniać biegi. No i wspomaganie w boksach, czyli czy gra ma za nas sterować w boksie, czy my mamy to robić. Mam to wyłączone, żebym sam mógł jeździć również i w boksie. I to tyle właściwie. A, jeszcze jedna sprawa, pora dnia. Mamy szybkie ustawienia. Możemy sobie zrobić dowolną tak naprawdę pogodę, jak widzicie. Najciekawsza jest oczywiście dynamiczna, bo wtedy zmienia się w miarę wyścigu, tak jak naprawdę. Ja w tym momencie włączę bezchmurną, żeby sobie taki standardzik odpalić. I czas rozpoczęcia sesji. Tutaj Aj, niechcący rozpocząłem, ale tam było do wyboru różne oczywiście pory dnia, a także żeby według oficjalnych danych wystartować, czyli tak jak naprawdę w sezonie startuje się dany Grand Prix, to tak i tutaj też jest. Więc ja sobie tak chyba ustawiłem z tego co pamiętam. No i zaczniemy. Na początek będziemy mieli wprowadzenie. Co ciekawe, mimo że gra jest po polsku, to nie ma polskich napisów przy komentarzach. Zaraz zobaczycie.
The crowd are here and they're here in numbers for the first race of the season. Welcome to the Australian Grand Prix.
No właśnie, jak widzicie, angielskie napisy.
We go racing today then in the state of Victoria, where the drivers have 16 corners and 3.3 miles to navigate at an average lap speed of around 120 miles an hour. The close proximity of the barriers makes accidents inevitable, and recent history shows us that a safety car is not at all out of the question. So as we look ahead to what I hope will be a very entertaining race, I have to ask Anthony Davidson what you expect to see in terms of strategy today. I mean, do you expect a lot of tyre management? A lot of fuel management?
Well, don't we always? I don't expect these are going to be any more important than usual, if I'm honest. What I do expect, however, are a lot of drivers getting into the pits early for some kind of undercut on fresh rubber. If you can pit before the person in front, have a good stop and drive a blistering outlap, there may be 1 or 2 seconds to be gained. If anyone gets stuck behind another car, for example, that will be the go-to strategy, surely.
Okay, the run into turn 1 isn't too long, so the pack will be bunched up. Take care.
So before the off, let's remind ourselves of yesterday's qualifying session with a look at the starting grid. Lewis Hamilton lines up on pole position, with Nico Rosberg alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Vettel, Valtteri Bottas and Raikkonen, Ricciardo, Massa, Perez and Daniil Kvyat, Sainz, Grosjean, Nico Hulkenberg and Alonso, Gutierrez, Ericsson, Jenson Button and Jolyon Palmer, Magnussen and Nasr, Pascal Wehrlein and Rio Haryanto completes the grid. And with preparations almost complete, let's head down to the track.
Bardzo mi się podoba to wprowadzenie do wyścigu, zawsze jakieś ciekawe informacje starają się komentatorzy przedstawić. Wśród nich w ogóle jest też Anthony Davidson, którego ja jeszcze pamiętam z dawnych lat, kiedy on się ścigał właśnie w Formule 1, a teraz może swoim takim eksperckim okiem przedstawić jakieś dodatkowe być może szczegóły. I dziwi mnie fakt, że mimo iż gra jest po polsku teoretycznie, to że jednak nie przetłumaczono właśnie tych kwestii komentatorów. Nie wiem, z czego to wynika, no ale sami widzieliście. Ogólnie tutaj przed rozpoczęciem mogę wczytać konfigurację samochodu teoretycznie, no ale ja w tym momencie takiej konfiguracji nie mam zapisanej, No poza tym jest to szybki wyścig, więc tutaj w tym momencie no nie mamy jakichś możliwości, żeby sobie to skonfigurować. Oczywiście co innego, gdybyśmy jeździli sobie na przykład pełną karierę i wtedy wiadomo, że w trakcie sesji treningowych i tak dalej możecie różnych zmian w ustawieniach bolidu dokonywać. No i jak słyszeliście, Kimi Raikkonen, czyli ja, startuję tutaj z szóstej pozycji, dlatego też zakładam, taki sobie cel może postawię, że bardzo fajnie by było, gdyby udało się ten wyścig ukończyć na trzecim miejscu, na podium. Nie liczę na to, że uda się wyprzedzić kierowców Mercedesa, dlatego że no, oni zdecydowanie dominują nad resztą stawki, ale jakby się udało wbić się z szóstej na trzecią pozycję, to byłoby naprawdę świetnie. No to co, w takim razie myślę, że możemy zaczynać wyścig. Oczywiście będę tutaj musiał manualnie wystartować, więc patrzcie, przytrzymuję sprzęgło i muszę w dobrej chwili puścić. Dobra. Nawet nie najgorzej wystartowałem. I teraz uwaga, pierwszy zakręt. Okej, na razie bez szczególnych zmian utrzymać pozycję. Może się uda Verstappena wyprzedzić. Ładnie, ładnie. Po wewnętrznej. No i proszę, mam przed sobą kierowców Mercedesa tylko. Nico Rosberg i Lewis Hamilton. W tym momencie przede wszystkim muszę uważać, żeby utrzymać tę pozycję. Oj, szczerze mówiąc, to nie nastawiałem się, że już na pierwszym okrążeniu wbiję się na trzecią pozycję, ale właśnie wiele zależy od tego startu. Tutaj z góry uprzedzam, ja będę bardzo mało komentował w trakcie wyścigu, dlatego że ja muszę się naprawdę mocno skupić i to nie jest łatwa sprawa. Kończymy pierwsze okrążenie. No i jesteśmy na trzeciej pozycji, więc myślę, że dobrze będzie, jeśli właśnie to trzecie miejsce uda się utrzymać, bo ja już tutaj widzę po tempie wyścigowym Mercedesów, że raczej ich nie dogonię. Ojejku, no i widzicie, pierwszy raz nagrywam Formułę 1 na kanale.
I muszę wam powiedzieć, że strasznie się ciężko jedzie, jeśli jednocześnie muszę to nagrywać i coś chcę komentować, naprawdę. Tym bardziej jeszcze czuję to napięcie, żeby właśnie jakiegoś głupiego błędu nie popełnić, żeby nie stracić pozycji. Jeśli jeszcze dodatkowo wiem, że każda jakaś przeze mnie wypowiedziana kwestia może mnie wybić z rytmu. No i już tutaj widać, że dwa Mercedesy mnie już dość mocno wyprzedziły. Uzyskali sobie dość sporą przewagę. No, Verstappen jest za mną, ale właściwie w tym momencie... Tak, Verstappen.
Race officials have enabled DRS. DRS is now available.
Ojejku, kompletnie teraz zawaliłem, no. Próbuję Verstappena z powrotem wyprzedzić. Ach, tutaj nie będę ryzykował, bo jeszcze, kurde, Vettel mnie objedzie. Dobra, teraz najważniejsze to wyprzedzić Verstappena z powrotem. Ale dobrze, przynajmniej coś się dzieje. Najważniejsze to nie przeszarżować, żebym tylko nie rozbił bolidu. Bardzo ładnie, udało się. Troszeczkę opóźniłem hamowanie i wyprzedziłem go po wewnętrznej. No i teraz, żeby kurde to utrzymać, nie popełnić podobnego błędu znowu. No ale tak to właśnie tutaj wygląda też w formule, że to są zupełnie inne wyścigi niż jakieś zwykłe wyścigi samochodowe. Tutaj naprawdę na wyższych poziomach trudności nie można żadnych błędów popełniać, jeśli się chce utrzymać odpowiednią pozycję i odpowiednie tempo.
The gap to the leader is 8.0 seconds.
O kurczę, już lider, czyli Lewis Hamilton, mnie wyprzedzało 8 sekund, co tylko pokazuje, że sporo tutaj straciłem na tych ostatnich dwóch okrążeniach. No ja się spodziewałem, że raczej tutaj o walce równorzędnej z Mercedesami nie mam co liczyć. I tak też jest w istocie.
No, tutaj było troszkę tak już za bardzo na granicy. I kurczę, wyprzedza mnie Vettel, niedobrze. Ależ walka! Jasny gwint, udało się. Jedziemy. Znowu trzecia pozycja. No to fajnie. Ale naciskają mnie strasznie. I ta wiedza, że za mną są inni kierowcy i dodatkowo, że jeszcze to nagrywam, jeszcze bardziej sprawia, że czuję to rosnące napięcie. Dobra, bezpiecznie z tyłu.
This is your final lap, final lap of the race.
Ostatnie okrążenie. Już ogromna przewaga pierwszej dwójki, więc kurczę, ostatnie okrążenie trzeba to dowieść, bo jest szansa na podium, tak jak chciałem. Ależ tutaj już asekuracyjnie naprawdę. Staram się przede wszystkim teraz nie wyjechać poza tor, nawet troszkę aż za bardzo zwalniam. No właśnie, co odbija się na tym, że tam mnie kurczę doganiają, ale... Okej, tutaj będzie bardzo ważny sektor. Tutaj, żebym się ponownie nie dał wyprzedzić. Było blisko, już mnie kurczę tam atakował Vettel chyba. Kurde, tylko nerwowo spoglądam w lusterka. Dwa ostatnie zakręty. Nico Rosberg wygrał. Lewis Hamilton drugi, a czy trzeci będzie Kimi Raikkonen? Tak jest, już nic mu nie odbierze tego trzeciego stopnia podium. Proszę bardzo.
Well done, good finish. You stepped up and achieved what we asked. Good job.
No to mogę być jak najbardziej zadowolony w takim razie z takiego wyniku.
Brilliant stuff from Mercedes today. That's another historic win. Anthony, what do you think made the difference here?
Well, I think the track conditions just really suited their car today. Wind, track temperature, you name it. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature. So the more easily you can keep them there, the better your race tends to go. And that's exactly what happened. Their car just looks so comfortable out there.
And here are our podium drivers today after that excellent race. They've excelled here, as they so often do, and it's a well-deserved victory. Mercedes, then, are on top today.
No dokładnie, dobrze powiedziane. Mercedesy znowu na szczycie, no ale Ferrari też ma swojego przedstawiciela w postaci Kimi Raikkonena na szczęście. I oczywiście to, co charakterystyczne dla tych ceremonii w Formule 1, czyli wystrzelający szampan. Jeszcze będzie jakieś podsumowanie.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table. Nico Rosberg takes over the lead of the Drivers' Championship after that excellent result. Now then, Anthony Davidson, who was your driver of the day?
Well, I have to give it to Kimi Raikkonen. Consistency, good battle, sensible driving. He can be pleased with that performance today.
There'll be plenty more twists and turns to come this season. I hope you can join us at the next race to see just who will come out on top.
No i proszę, słyszeliście to? Anthony Davidson mnie tutaj wyróżnił jako kierowcę dnia, któremu udało się przebić właśnie z szóstej pozycji na trzecią. No ja jestem zadowolony, bo tak jak już wspominałem chyba wcześniej, jest to pierwszy mój wyścig Formuły 1 nagrany na kanale. Do tej pory grałem sobie tylko we własnym zaciszu domowym i muszę wam powiedzieć, że jednoczesna jazda i komentowanie to jest coś zupełnie innego, zwłaszcza w przypadku takiej gry. Co innego jakieś inne produkcje, gdzie spokojnie można jednocześnie gadać, ale tutaj w Formule 1 na wysokich poziomach trudności to już naprawdę trzeba skoncentrować się przede wszystkim na jeździe. Starałem się coś mówić też w trakcie przejazdu, ale szczerze mówiąc nie wyobrażam sobie, żebym na dłuższą metę grał na przykład kolejne wyścigi i je komentował, więc to będzie taki jedyny gameplay z tej produkcji na moim kanale, a ja sobie poza tym będę grał już właśnie we własnym zaciszu domowym. Jeszcze pokażę Wam na koniec powtórkę, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda, a ja już takie może słowo podsumowujące na koniec. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony tą produkcją, bardzo mi się spodobała. Myślę, że spędzę przy niej sporo czasu, tak jak mówiłem, raczej już nie przy nagrywaniu jej. Jestem fanem ogólnie tematyki Formuły 1, więc gra, która daje radę, jest jak najbardziej na plus i sama możliwość wzięcia udziału właśnie w takich wyścigach to dla mnie świetna sprawa. Oczywiście sama gra jest też wymagająca, co by nie mówić. Oczywiście jeśli sobie odpowiednio ustawicie grę, bo wiadomo, można też wszystkie asysty ustawić, włączyć też najniższy poziom trudności i tak naprawdę każdy się może bawić. Są też oczywiście inne kamery, ja wam w sumie innych kamer nie pokazałem, ale można nawet kamerę zza bolidu ustawić, aczkolwiek ta, na której ja jeździłem, Jest dla mnie taką ulubioną w tego typu produkcjach. Dobre jest to, że właśnie każdy może sobie ustawić grę pod swoje jakieś preferencje, można nawet włączyć cofanie czasu. Ja zawsze w formułach, w tych grach traktujących o Formule 1 starałem się grać na jak najbardziej realistycznych ustawieniach. Oczywiście nadal się jeszcze cały czas uczę. Moim celem jest, aby grać już sobie właśnie co najmniej na poziomie trudności ekspert, a jeśli nawet nie na legendzie, bo już o tym poziomie ostatecznym to raczej nie marzę, bo tam myślę, że to już jest zarezerwowane dla osób z kierownicą. Ja gram na padzie, na padzie się gra oczywiście dużo ciężej, jest to mniej precyzyjne niż kierownica, więc gdyby mi się już udało tak opanować model jazdy, żebym sobie jeździł na równi z innymi kierowcami na ekspercie, to byłoby fajnie. W każdym razie to było z mojej strony na tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę i dajcie znać w komentarzach, czy sami gracie w F1 2016. Do usłyszenia.